Hej, hej drogi widzu, jeżeli chciałbyś nabyć najlepsze bronie w przystępnych cenach, strona Fortnite Sklep EU nam to umożliwia. Wpadnij już dziś i zakup swoje ulubione bronie przez formę płatności, jaką jest PaySafeCard. Wypełniając tutaj swoje wszystkie dane, a ja już bez dłuższego przedłużenia zapraszam do odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem znajdujemy się, jak widzicie, w grze. Dawno nas w grze nie było, kiedy zaczynałem odcinek, ale widzimy się w Scam Roomie. Jak sami po tytule widzicie, mowa tutaj o Scam Roomie, który jest teraz najbardziej efektowny na YouTubie. Nie wiem, czy się jeszcze z nim spotkaliście, możliwe, że nie, możliwe, że scamerzy po prostu jeszcze go nie używają. Jednakże chciałbym wam ostrzec, nie chcę tutaj nagrywać po to tego odcinka, żeby po prostu scamerzy mogli używać kolejnego Scam Rooma, tylko po prostu chcę was ostrzec, żebyście nie dali się oskamować, bo naprawdę Scam Room jest dobrze wykonany i można się łatwo oskamować. Film będzie dość krótki, bo chcę wam tylko przedstawić, jak go zbudować, jak go scamerzy robią. Oraz po prostu chcę wam przedstawić, no jak to wszystko działa, bo nie chcę, żebyście się też dali oskamować. Od razu mówię, że zapraszam wszystkich tam na stronę, która była przed odcinkiem, jest wszystko legit i bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Jak sami widzicie po tytule, uważajcie na prawdopodobnie tytuł będzie uwaga, najlepszy scam room na polskim YouTubie, czy coś w tym stylu będzie taki tytuł. I po prostu uważajcie. Ja już przedstawiam wam teraz, jak on wygląda oraz zaraz go zbuduję. I uważajcie na pewno, bo scamerzy będą chcieli was na to skamować, po prostu uważajcie. Już możliwe, że skamują na ten scam room, bo parę osób wysłało mi nagranie i akurat ten scam room był. Więc po prostu uważajcie, a już wam przedstawiam, o co chodzi. Załóżmy, osoba sobie wyrzuca z drugiej strony broń. Mogłem tutaj już przygotować, ale szybko przejdziemy. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Patrzcie. Wyrzucamy sobie tutaj grabarza. Załóżmy, osoba proponuje, oczywiście, to trzeba dać trochę go do tyłu. Dam sobie go tutaj. Drugiego sobie dam, no byle jaką broń, bo to nie trzeba, no teraz akurat przedstawiam wam, jak to działa. Drugą broń tutaj, dobra, na przykład mówicie, no do grabarz 8.2 za grabarza 8.2, na przykład no za Nocturno 8.2, dobra, to sobie wyrzucimy. Dobra, Nocturno 130, Nocturno 130, tak, no, grabarza 130, zróbmy już tak. I mówicie, no spoko, spoko, wszystko ok, osoba rzeczywiście wyrzuci dobrą broń, jednakże pamiętajcie o tym, że na przykład osoba może nie mieć budowania. Może scamerzy mogą nie dawać wam budowania, ponieważ teraz da się niszczyć ścianeczkę i oni wcale nie muszą tak skamować, bo ponieważ bardzo jest teraz łatwo to wziąć, więc nie ma sensu po prostu niszczyć tej ścianki i przechodzić. Ale jednakże, jak chcą was już oskamować, to tak. Patrzcie, idziecie, mówicie, no dobra, to chodź. Wy pewnie przejdziecie sobie tędy, prawda? Wszystko ok, skamer też przejdzie tędy. Wskoczycie sobie tutaj, prawda? Wskoczycie sobie tutaj, załóżmy, nie będziecie mieć budowania, wskoczycie sobie tutaj, ale powiecie, no dobra, tu są dziury, no to przeskoczymy, bo widać, że się da. Więc powiecie sobie, no spoko, skamer was tak zamuruje, a wy powiecie, no dobra, to wskakujemy. No i patrzcie, i się nie da. I teraz Dosyć zobaczyłem to, że bo zobaczcie, da się tutaj chyba wskoczyć na to, ale się oprzeć tylko jedynie da. I naprawdę ja sam myślałem, że się da wskoczyć, bo zobaczcie, jest dosyć duża ta dziura. Nie możemy powiedzieć, że jest dość, no moim zdaniem dałoby się wskoczyć. Tak samo no w okno akurat nie, no ale patrzcie, tu już no głowa się nam praktycznie mieści, więc powinniśmy tam wejść. Jakbym osobiście miał być skamowany na tego scam rooma, to bym, no wiecie, no wszedł tam, myślał, że się da wejść, więc możliwe, żebym się dał oskamować, bo ja jakbym go nie znał. Więc po prostu uważajcie na ten scam room, ale patrzcie, o to chodzi. To jest taki sam scam room, jak ja zawsze używam, patrzcie, ale wszędzie są pułapki. Nie da się edytować, a jeszcze osoba jak wam da już budowanie i rzeczywiście będzie chciała was oskamować, to patrzcie, załóżmy macie budowanie, muruje was tu i osoba, wy powinniście szybko zniszczyć, jak już będziecie się tradować w tym roomie, szybko zniszczyć to i przejść po broń. Nie możecie zrobić takiego czegoś, bo osoba zniszczy wam szybko to i zrobi takie coś i wam odbierze budowanie. Więc po prostu musicie szybko zniszczyć tą ściankę, żebyście nie byli oskamowani, proszę was. Uważajcie na scamerów, bo teraz będą na pewno używać tego scam roomu. Zdaję sobie z tego sprawę, że osoby skamują na moich scam roomach, jednakże chcę wam przedstawić, żeście wy uważali, bo już są skamy z tym scam roomem, więc na jedno wychodzi, więc praktycznie to nie jest ode mnie zależy, czy skamują ludzie, wiecie o co chodzi. Więc po prostu uważajcie tak na to, tu jest oczywiście pułapka. I tak to wygląda, że po prostu, no, blokują was dwoma tymi, a wy myślicie, że tu można przejść. Na pewno dużo osób się tak już nabrało, więc uważajcie na to, patrzcie. O, możecie tutaj na przykład skoczyć. To jest takie troszkę też głupie, bo możecie tutaj wskoczyć, tu jest taki sam poziom wysokości, ale przejść już nie możecie. Widzicie sami. Więc po prostu na to trzeba uważać, a już pokażę wam, jak go skamerzy budują i jakich stylach jeszcze może on być przedstawiony. Wyjdziemy sobie tutaj na moją burzóweczkę. Oczywiście miałem coś dzisiaj innego nagrywać, jednakże osoby podsyłają mi skamy non-stop, że ktoś ich oskamował, FireBug oskamuj ich. Powiem wam tak, ja skamuję jedynie osoby, które macie dowód, więc możecie wysłać z dowodem mi na privie, ale jak będę chciał, żebyście wysyłali. Proszę nie wysyłać mi. Proszę mi nie wysyłać, jak po prostu nie chcę tego, bo wiecie, czasami nie mam też czasu. Ale legitnym trade roomem tego typu jest rozstawienie wszędzie pułapeczek. Witam, no trudno, stracę te 130, ale trzeba wam pokazać. Dobra, rozstawiamy wszędzie, wszędzie są rozstawione tak. Patrzcie. Legitny to jest najbardziej, mi się wydaje, że nawet spoko trade room, że po prostu przeskakujecie. Wszędzie są pułapki, przeskakujecie sobie. Osoba nie ma jak wam postawić. Dobrze, postawi tutaj schody. Dobrze, jedynie jest możliwość, że jeszcze was oskamuje skamer na taką rzecz, że nie, powiem wam tak, że powiem wam, nie dam wam budowania, no bo po co, przecież i tak widzicie, że jest legit, przeskakujemy, przeskakujemy, ale patrzcie, jest jeden tutaj myk, że skamer może zrobić takie coś. Tak mi przygotowane schody. Tutaj no akurat jak dano, to oczywiście ten, ale tu nic mu, patrzcie, już wam jeszcze raz wytłumaczę to. Tu nie postawi schodów, on zazwyczaj nie postawi tutaj schodów, on postawi z drugiej strony, jak będziecie już biec, tu postawi schody.
I tu przejdzie szybko tym. Bo zanim patrzcie, bo załóżmy, wy będziecie tutaj przeskakiwać, tu wlecicie. No i tu będzie ścianka oczywiście, no bo tu zniszczyłem teraz. Oczywiście tu będzie ścianka, wy tu przeskoczycie, on szybko rozwali tą ścianę. Tą, przejdzie szybko po bronie, wy nie zdążycie przeskoczyć. Więc po prostu to też uważajcie. Pokazuję wam po prostu drugą metodę, jaką używają, bo no wiem o tym, że używają, no bo widziałem po prostu już jak skamowali z tym. Więc po prostu takie są dwie metody, które po prostu mogą zadziałać, więc po prostu uważajcie. Myślę, że trudniejszego tutaj ludzie jak to budują, no to po prostu będziecie widzieć, no schody, schody, schody i tutaj takie coś. No będziecie raczej widzieć, schody są zawsze zdecydowane w tą stronę, żeby można było przeskoczyć na drugą tutaj stronę. Patrzcie, drugie są też w tą stronę i elegancko przeskakujecie wtedy. Ale no, uważajcie, skamy są wszędzie, tego nie unikniemy. Jeszcze raz to przedstawię, jak oni tutaj skamują, że patrzcie, tak, przechodzisz tutaj, patrzcie, wy już tutaj przychodzicie, mówicie chodź, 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 on przeskoczy, bo często osoby przeskakują pierwsze, bo chcą szybko zrobić trade'a. Przeskakuje pierwszy, tu szybko on idzie tu, pyk, niszczy i ma. Więc nawet zobaczcie sobie to z kolegą, może tak, zobaczcie sobie to z kolegą, ale proszę, nie skamujcie na tego scam rooma, nagrywam to dla osób po prostu, żeby się nie dały skamować, bo już widziałem, że są osoby poszkodowane przez ten scam room. A to tyle ode mnie, po prostu nie będę też przedłużał, żeby wam 5 razy to pokazać, bo naprawdę to nie ma sensu, że wam tutaj przedłużać. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie do końca. Odcinek inny miał się <laughs> dzisiaj pojawić, jednakże no sami widzicie, scam room jest dość dobry i no ludzie się teraz dają skamować na niego, więc po prostu uważajcie. No i myślę, że to na tyle ode mnie. Wpadajcie oczywiście na Discorda, na wszystkie sociale. Dzisiaj prawdopodobnie live'ik o 20 godzince, bo dzisiaj o 18 wlatuje ten odcineczek, czyli w poniedziałek o godzinie 18 dokładnie. No i wpadajcie po prostu na tego Discorda i na live'ik o 20, bo będzie na pewno, naprawdę będzie grubo, więc wpadajcie. A ja byłem FireBug i widzimy się do następnego. Cześć!